Znowu 6 rano, a ja otwieram tą moją szufladę. Każdy słoik inny, ale no nie będę kupować jednakowych, bo mi szkoda na takie rzeczy pieniędzy, ale podobają mi się, jak są takie jednakowe. I będę robiła pinsę znowu. No dlatego, że mi zostało połowę tych drożdży, no przecież ich nie wyrzucę. Dodałam do tych połowy drożdży troszeczkę cukru, rozpuścił się, jak mieszałam oczywiście te drożdże się rozpuściły, 3 szklanki mąki, jedno jajko, 6 łyżek oliwy z oliwek. Do tego te rozpuszczone drożdże oraz dolałam połowę szklanki maślanki i do tego jeszcze połowę gorącej wody, żeby to było ciepłe. Zrobiłam ciasto z tego, ugniotłam ciasto, troszeczkę tam żytniej mąki dodałam do podsypania, do urabiania, tak to jest mąka pszenna. No i zostawiłam do wyrośnięcia. No to już miałam pół godziny na kawę. Jak wyrosło, oczywiście musiałam zrobić tą pinsę. No to rozkładacie na blaszę i dodałam te pieczarki i cebulę, którą wczoraj smażyłam wieczorem. Miałam te 3 kiełbaski, to skroiłam te kiełbaski. Dodałam też trochę pomidora i trochę papryki konserwowej. No i ten ser cheddar, co ostatnio w promocji kupiłam. I gotowe. Do piekarnika na pół godzinki niecałe. No i cotygodniowe ważenie. No nic nie schudłam. No raczej nie przytyłam, bo tam parę gram nie będziemy liczyć. Pinsa gotowa. Zostawiłam chłopakom też jeszcze zupę wczoraj, co ugotowałam buraczkową. Makaron mieli od wczoraj. Także zaopatrzeni w jedzenie mogłam sobie spokojnie jechać do wnuka. Już miałam spokojne sumienie, że moje chłopaki nie umrą z głodu. A wnuk sobie dzisiaj chciał owsiankę. Sam sobie zrobił, powkładał ziarna, orzechy. Bananka babcia mu skroiła. Tak, zjadł. Całą michę zjadł, a miałam spokój. 20 minut sobie jadł. No tutaj te wariatki. No kocham psy, kocham je też, ale naprawdę nieraz mam ich dosyć. One nam tak przeszkadzają w zabawie, okręcą się w kółko, klocki rozwalają nam. Normalnie nieraz można szału dostać. Wjechałam na zakupy, 10 zł zapłaciłam, no przewrotna suma. Zawrotna, przepraszam, zawrotna suma. A tu są darmowe rzeczy. Super się cieszyłam. Nie jadłam mochi nigdy, także sobie sprawdzę, jak to smakuje, ale chyba nie dzisiaj, bo się tak objadłam obiadem, że nie jestem w stanie jeść kolacji, ale no coś tam na pewno zjem. Zobaczcie, ile różnych takich darmówek miałam i większość nie jest po terminie. No jakoś tak się zdarzyło, że dzisiaj tak wywaliły dziewczyny w sklepie.
Bobiczek masażyk musi mieć wieczorny, oczywiście. To jest taka menda malutka moja, tak się nastawia do tego głaskania. Nie popuści. Jak nie do mnie, to do pancia idzie. O, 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 tak, plecki uwielbia. A to jest moja kolacja. Hummus z tymi jakimiś ciasteczkami takimi, czy co to było, nie wiem. Ale pyszne to było, bardzo dobre. I najadłam się tym, więcej już nic nie jadłam. A tu Wam pokazuję, Bobik się też najadł, bo jak ja jem kolację, to on też musi. Idzie, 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 idzie i pod balkonik. Zawsze po jedzeniu musi wyjść. O, i się patrzy na mnie, żeby mu otworzyć balkon. Jest słodki.